Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. No to zadanie trzy osiemdziesiąt siedem, przykład. Wam zrobię E i F. I co my tutaj mamy? Zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości dodatnie oraz zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne. No to tak. No to gdzie tutaj przyjmuje wartości dodatnie? Tutaj mamy minus trzy, więc od minus trzech, tak, do zera mamy. Czyli f od x jest większe od zera. Możemy sobie zapisać dla x-ów należących od. I teraz tak, tu mam pełne, czyli będzie od minus trzech do otwarty do zera lub od, tutaj jest trójka, czyli tutaj będzie od trójki, też przedział domknięty, do, i tutaj mamy piątkę, czyli tutaj jest piątka, tak, do tego punktu, do piątki. I to bez piątki, tak? Więc tak to wygląda. Ok, a teraz kiedy funkcja będzie przyjmowała wartości mniejsze od zera. To mamy f od x, to mniejsze od zera, no to, to cała reszta tutaj, tak, ten przedział dotąd i tutaj do nieskończoności, tak, tu i tutaj ten przedział. Ok, więc będziemy mieć tak, mniejsze od zera dla xów należących od, tutaj też będzie od zera do trzech, bez trójki, tak jak widzicie, to jest puste, tak, to miejsce, więc trójki tutaj nie uwzględniamy, więc do trójki, lub od piątki do plus nieskończoności. Tak wygląda nasz przedział, bo tutaj leci sobie już do plus nieskończoności, tak? Wartości, wartości ujemne. To jest rozwiązanie przykładu E. Ok, no to mamy przykład tym razem trzy osiemdziesiąt siedem f. No i rozpiszmy sobie tutaj, będą poszczególne punkty. Kiedy mamy f od x większe od zera, no to to są nasze poszczególne punkty. Tutaj te trzy na pewno. Więc musimy sobie napisać x należy i te punkty sobie wypisać. I to będzie tak, minus pięć, minus cztery, minus trzy. No te punkty mamy z głowy, te trzy. No i oczywiście ten fragment tutaj. Więc tutaj będzie tak, lub od dwóch, to jest pusty w tym miejscu, do, i teraz mamy od dwóch będzie do czterech, tutaj jest czwórka. Zamknięty, więc od dwóch do czterech. No i funkcja x, f od x jest mniejsza od zera dla xów należących do. I kiedy ona będzie mniejsza od zera? No, tutaj widzimy ten przedział, tak? Czyli będzie od minus dwa, od minus dwa do dwa. Bo tutaj jest oczywiście bez tego punktu. No i mamy to rozwiązane w ten sposób.